Jeszcze grupa królewska się przebiera. Pozwólcie Państwo, że przywitam wśród nas zaproszonych na dzisiejszą uroczystość gości. Serdecznie witam Panią wizytator Małopolskiego Kuratorium Oświaty, Panią magister Renatę Jasieniak. Witam równie serdecznie dyrektora Ośrodka Kultury w Zatorze, panią magister Elżbietę Mostowik. Witam sołtysa wsi Laskowa, panią Bożenę Włodarską. Witam nauczycieli Niepublicznego Gimnazjum w Laskowej i oczywiście serdecznie witam naszych gości. Italian Team. Chris, Cecilia, Maria, Rosana. Rosana. Grek Team, Afroditi and students. Turkish Team. Mehmet, Murat, Penny, Ahmed. Mehmet z opóźnieniem dotrze, albo nie dotrze. To takie mają zwyczaje oni niestety. Romanian Team. Alina Paduraru, Project Coordinator. Pomaga się przebrać uczennicy, zaraz dotrze do nas. O, już dociera. And Sabina. German Team. Headmaster Willy Miller, dyrektor szkoły niemieckiej. And Dyrte Sara. Bulgarian Team. Albena Lambeva.
I know that we are that I know English. <laughs> Dlatego będę mówić po polsku. Tempus fugit. Panta rhei. Meeting in Polish. Finish.
Okay, ladies and gentlemen, our atmosphere is very sad because our meeting is finished in Poland, but we hope that in the same group we will meet in Italy in December. Yes, we hope that everybody go to home satisfied with this meeting. Thank you very much.
Przywitaliśmy wszystkich w Polsce polonezem.
We welcomed everybody in Poland with our traditional dance, Polonaise.
I tym polonezem dzisiaj rozpoczniemy nasz międzykulturowy obiad.
And by the same dance, we start our meeting.
Z tą małą różnicą, że obok polskich uczniów zatańczą ich koledzy ze wszystkich krajów.
With a small difference, because our students will dance with their colleagues from other countries.
Żeby nie przerywać potem zbyt często, to może jeszcze kilka informacji. Na wprost mnie, na wystawie, są prace plastyczne, efekt konkursu międzynarodowego. Jestem Polakiem, jestem Europejczykiem, jestem Grekiem, Europejczykiem. Co to znaczy?
In this room we can see
Pięć narodowości.
some works made by our students from
Tak.
Poland, Greek, Italy, Romanian, Bulgarian, German.
Natomiast po prawej stronie na stoliku, proszę Państwa, znajdują się również efekty pracy uczniów, z tym, że są to efekty dzisiejszych zajęć.
There we can see some things made by our students. These things was made today.
Prace te powstały dzięki gościnności pani Mostowik, bo właśnie w Ośrodku Kultury dzisiaj gościliśmy i pod okiem instruktorek te prace były wykonywane.
These things were made thanks to Mrs. Mostowik in our cultural center.
Prace nie są na wystawę. Prace są zgodnie z planem pobytu tutaj w Polsce przewidziane na aukcję. Dochód z tej aukcji chcemy przeznaczyć na konto UNESCO jako nasz taki międzynarodowy wkład.
Okay, these things, it's not an exhibition, but we can buy these things, and money from this will be given to UNESCO.
Zaczniemy więc teraz polonezem, później jeszcze pędzelek, ale to nie mów.
Okay, take your seat.
Stanąć.